Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam przyjemność zastanowić się razem z Państwem wspólnie nad tematem otyłość a cukrzyca typu drugiego. To, że otyłość jest chorobą, myślę, że wszyscy wiemy, zakodowaliśmy ją jako E66, ale wydaje mi się, że nie do końca wszyscy jednak postrzegamy ją jako chorobę. Tak naprawdę dopiero obecne czasy, czyli czasy pandemii COVID-19, pokazały nam, jak to poważna choroba i jaki ma ogromny związek z cukrzycą typu drugiego. Na początku tej pandemii już w Wielkiej Brytanii sygnalizowano, że 7 na 10 pacjentów przyjętych na oddział intensywnej terapii z powodu zakażenia koronawirusem miało albo nadwagę, albo otyłość i chorobę towarzyszącą. Za chwilę potwierdzili to również Włosi w swoich obserwacjach i powiedzieli, że osoby, które umierają w czasie tej pierwszej fali pandemii, to u ponad 2/3 osób stwierdzano przynajmniej jedną dodatkową chorobę, a mianowicie otyłość i jedną z nich, czyli chorobę układu sercowo-naczyniowego, albo cukrzycę, albo chorobę układu odpornościowego, czy chorobę nerek. Okazało się również, że Chińczycy w swoich badaniach wyraźnie opisali, iż wśród osób, które najczęściej umierają z powodu zakażeń spowodowanych COVID-19, są osoby z otyłością i nadciśnieniem tętniczym. Na drugim miejscu osoby z otyłością i cukrzycą, a dopiero trzecie miejsce osoby z otyłością i chorobami dotyczącymi układu sercowo-naczyniowego. Otyłość w Polsce narasta i to narasta zarówno w świecie ludzi dorosłych, jak i wśród dzieci. Proszę zobaczyć, jak duże odsetki w poszczególnych województwach dzieci ma otyłość. Wraz z otyłością również WHO sygnalizuje, że narasta cukrzyca typu drugiego i prognozowany wzrost w stosunku do roku 2030 względem roku 2000 wynosi aż 44%. Otyłość jest chorobą wieloczynnikową. To nie jest tylko tak, że nadmiernie jemy i za mało wydatkujemy. Zawsze wśród tego wszystkiego wikła się jeszcze albo zaburzona sekrecja tkanki tłuszczowej, albo dodatkowo jeszcze zaburzona sekrecja trzustki, wydzielania hormonów jelitowych, trochę genetyka i trochę stosowane leki. Niemniej jednak na pewno czynniki środowiskowe odgrywają tu największą rolę, ale otyłość to nie nadmierna masa ciała. Otyłość to choroba tkanki tłuszczowej. Tkanki tłuszczowej, która będąc w stanie zapalnym wydziela bardzo dużo cytokin zapalnych i adipokin. To one stają się przyczyną chorób towarzyszących otyłości, mianowicie nadciśnieniu tętniczemu. Również może wystąpić nietolerancja glukozy, insulinooporność. Również przypisujemy tym cytokinom powodowanie aterogennej dyslipidemii oraz zaburzeń dotyczących układu krzepnięcia.
To wszystko sprawia, że otyłość ma bardzo duży związek z cukrzycą typu drugiego, a tak naprawdę uważa się, że tkanka tłuszczowa trzewna, zwiększając sekrecję TNF-alfa, interleukiny 6 i rezystyny, a obniżając sekrecję ochronnej adiponektyny, przy czym zwiększając sekrecję leptyny, która okazała się czynnikiem zapalnym, powoduje właśnie występowanie insulinooporności. Przyczyn insulinooporności jest środowiskowych wiele. Może to być wiek, ciąża, stosowanie leków o działaniu diabetogennym, spożywanie alkoholu, palenie tytoniu, zaburzenia hormonalne, zwłaszcza u kobiet w okresie okołomenopauzalnym. Ale zwracam Państwa uwagę na te czynniki, na złą dietę, tak zwaną zachodnią, wysokotłuszczową, wysokocukrową, niskobłonnikową, brak aktywności fizycznej powodujące otyłość trzewną oraz dysbiozę w przewodzie pokarmowym. Jak dysbioza w przewodzie pokarmowym pacjenta otyłego różni się w stosunku do składu mikrobioty u pacjenta szczupłego, opisano już wiele prac i wiadomo, że procesy, które potrafi zrobić mikrobiota jelitowa zarówno w mięśniach, w tkance tłuszczowej, w wątrobie, w jelitach, czy wydzielając krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe, one będą sprzyjały występowaniu insulinooporności i jakby przebiegają zupełnie odwrotnie niż u osób szczupłych, które mają prawidłową wrażliwość na insulinę. Co się tu może wydarzyć? To może tkanka tłuszczowa może zareagować pod wpływem tak zwanych LPS-ów, czyli osłonek bakterii gram ujemnych wydostających się z niesprawnej bariery jelitowej, może dochodzić do stanu zapalnego. Również krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe mogą powodować stan zapalny tkanki tłuszczowej. Również szereg procesów, jak Państwo widzą, które mogą prowadzić do stłuszczenia wątroby przy udziale dysbiozy w przewodzie pokarmowym i niesprawnej bariery jelitowej oraz zaburzeń kontaktowania się z ośrodkowym układem nerwowym. Czym jest insulinooporność w związku z tym? Jest stanem zmniejszonego działania insuliny na tkanki docelowe, pomimo prawidłowego lub podwyższonego jej stężenia w surowicy krwi. W związku z tym, jakie to tkanki obwodowe zareagują na albo źle odpowiedzą na insulinę? Będzie to tkanka tłuszczowa, wątroba i mięśnie szkieletowe. Cytokiny zapalne i adipokiny wytwarzane przez tkankę tłuszczową, docierając wraz z krótkołańcuchowymi kwasami tłuszczowymi, wolnymi kwasami tłuszczowymi do wątroby, będą powodowały jej stłuszczenie.
Stłuszczenie, a następnie pogorszenie gospodarki węglowodanowej, ponieważ dochodzić będzie do procesu glukoneogenezy i zaburzeń gospodarki lipidowej. Również wskutek insulinooporności będzie źle wykorzystana glukoza przez mięśnie i również narośnie insulinooporność. Stan przedcukrzycowy to początek zaczynającego się kolejnego stanu, mianowicie później występującej cukrzycy. Czym jest stan przedcukrzycowy? To nieprawidłowa glukoza na czczo, czyli w granicach 100-125 mg na decylitr, albo upośledzona tolerancja glukozy oceniana na podstawie krzywej obciążenia glukozą, kiedy ta glukoza w 2 godziny po obciążeniu wynosi 140 do 199 mg na decylitr. Stan przedcukrzycowy według szacunków opublikowanych przez pana profesora Czupliniaka to około 2,5 miliona ludzi, a i tak myślimy, że jest to liczba niedoszacowana. To, że redukcja masy ciała sprzyja poprawie gospodarki węglowodanowej i zapobiega cukrzycy, wiedzieliśmy już dawno, kiedy opublikowano badanie DIPP, gdzie udowodniono, że zmiana stylu życia, aktywność ruchowa, zmiana sposobu żywienia poprawia kontrolę glikemii zdecydowanie lepiej nawet niż grupa, która stosowała metforminę i też lepiej ta grupa zapobiegała występowaniu cukrzycy. W związku z tym kolejne badania również to potwierdziły. Redukcja masy ciała poprawia glikemię na czczo i glikemię poposiłkową. Czy mikrobiota wpływa na masę ciała? Oczywiście z braku czasu nie będę Państwu omawiała wszystkich badań. Pokażę metaanalizę, że jest wpływ na BMI mikrobioty korzystny i też wpływ na redukcję masy ciała. Na pewno nie jest to sposób na leczenie masy ciała, redukcji masy ciała, ale wspomaganie, obniżanie procesu zapalnego w tkance tłuszczowej. Czy w związku z tym mikrobiota może i probiotyki zastosowane obniżać glukozę na czczo? Tak, też rąb metaanalizy jest po tej stronie, mimo że nie jest istotny statystycznie, ale już przy stężeniu insuliny osiąga tu istotność statystyczną. Również wskaźnik HOMA-IR oceniający nam insulinooporność jest po tej stronie metaanalizy, czyli zastosowanie probiotyku sprzyja poprawie gospodarki węglowodanowej. Co jeśli nie leczymy otyłość? Wzrasta insulinooporność, wzrasta glikemia, wzrasta wydzielanie insuliny, hiperinsulinemia, wzrasta apetyt. Nie ma mowy, wzrośnie również masa ciała. W związku z tym, jeśli wzrasta insulina w surowicy krwi, przyrasta masa ciała, pogorsza się kontrola glikemii, dochodzi do wzrostu ryzyka rozwoju powikłań, szczególnie z zakresu układu krążenia i omawianej dzisiaj cukrzycy typu drugiego. Ciąg zdarzeń jest następujący. Najpierw jest ta insulinooporność, oczywiście wskutek sekrecji cytokin i adipokin adipocyta trzewnego. Potem stężenie insuliny się obniża, ponieważ spada również funkcja komórek beta.
Dochodzi do produkcji glukozy wskutek wątrobowej glukoneogenezy. Następnie dochodzi do glikemii poposiłkowej, glikemii na czczo podwyższonej, no i oczywiście rozwoju powikłań cukrzycy. Nie mamy już chyba wątpliwości, że cukrzyca rozwija się wskutek choroby, jaką jest otyłość. I im większa otyłość, tym częściej towarzyszy jej cukrzyca typu drugiego. Chciałam też Państwu powiedzieć, że oczywiście bardzo ważną grupą, którą nie możemy przeoczyć, to są pacjenci szczupli z cukrzycą typu drugiego. Podejrzewamy, że są to osoby, które są w zespole MONF, czyli metabolicznie otyłych osób z należną masą ciała. To takie osoby, których wskaźnik masy ciała jest prawidłowy, ale zawartość tkanki tłuszczowej jest powyżej 30% składu ciała. Również zmienia się pod wpływem leków stosowanych w zaburzeniach gospodarki węglowodanowej mikrobiota i to też może się przyczyniać do rozwinięcia cukrzycy. Czy w związku z tym możemy powiedzieć, że stosując probiotykoterapię możemy poprawić gospodarkę węglowodanową? To polskie badanie bardzo dobrze opublikowane w 2018 roku z polskim probiotykiem Sanprobi Barier. I tutaj, proszę Państwa, proszę zobaczyć, że u kobiet w okresie okołomenopauzalnym po stosowaniu tego probiotyku obserwowano istotne statystycznie obniżenie parametrów, między innymi gospodarki węglowodanowej. Oczywiście jest taka teoria w tej chwili, hipoteza, że u pacjentów otyłych wskutek procesu zapalnego tkanki tłuszczowej powodowanego między innymi również dysbiozą w przewodzie pokarmowym dochodzi do rozwoju cukrzycy. Podsumowując to wszystko, jaki jest związek cukrzycy z otyłością? Otóż umiarkowany ubytek masy ciała, nawet 5-7% połączony z umiarkowanym wysiłkiem fizycznym, jakim? 150 minut w ciągu tygodnia, powodował redukcję częstości występowania cukrzycy typu drugiego o 58%. Kolejne badania wykazały, opublikowane w roku 2015, że wystarczy do tego, żeby zapobiegać cukrzycy, redukcja masy ciała u pacjenta z otyłością o 3 do 10%. Natomiast remisja cukrzycy jest możliwa przy redukcji masy ciała od 10 do 15%, a już maksymalnie przy większej równej 15 więcej procent redukcji masy ciała jest to proces, który rzeczywiście jest udowodniony naukowo. Również ta redukcja 3-15% daje obniżenie hemoglobiny acylowanej, wciąż zmniejszające się przy zmniejszaniu masy ciała powyżej 15%.
Również są leki, które leczą otyłość i rzeczywiście poprawiają leczenie cukrzycy. Wykazano to już z lekiem, który Państwo znacie, z orlistatem, który przez 3 lata podawany i przez 4 lata podawany w terapii ciągłej obniżał występowanie cukrzycy u pacjentów w stosunku do placebo. I współcześnie stosowane leki, liraglutyd jako analog GLP-1 i naltrekson bupropion, redukując masę ciała istotnie statystycznie względem placebo, w tym samym badaniu wykazano, że redukował również hemoglobinę acelowaną. Tu mamy badanie z liraglutydem, a tu z naltreksonem i bupropionem. Również udowodniono, że w terapii rocznej stosowanie liraglutydu w dawce 3 mg na dobę powodował powrócenie prawidłowej glikemii u pacjentów włączonych do tego badania u 69% mających wcześniej stany przedcukrzycowe. I kolejna obserwacja po upływie 3 lat liraglutyd w dawce 3 mg na dobę powodował znaczące zmniejszenie ryzyka rozwoju cukrzycy typu drugiego i dotyczył aż 80% pacjentów względem placebo. Na koniec chcę jeszcze tylko Państwu powiedzieć o związku otyłości z cukrzycą obserwowanym przez chirurgów bariatrów. Otóż jeżeli takich pacjentów poddajemy zabiegowi bariatrycznemu, niezależnie od tego zabiegu, jest to obserwacja na ponad 22 tysiącach zoperowanych pacjentów, ustąpienie cukrzycy obserwowano aż u 77%. Tłumaczono to oczywiście przede wszystkim utratą masy ciała, ale tłumaczono to również występowaniem i procesu, który zmieniał nam GLP-1 w wydzielaniu, jeśli chodzi o wydzielanie jelitowe. Tak więc chirurgia bariatryczna udowodniła, że zabieg leczenia otyłości, niezależnie od rodzaju zabiegu, jaki jest wykonany, powodował redukcję masy ciała, ale również obniżał stężenie greliny i podwyższał stężenie hormonów jelitowych GLP-1. Tak tłumaczono możliwość remisji cukrzycy typu drugiego po tych zabiegach. Dziękując Państwu za uwagę, chciałam tylko powiedzieć, że leczenie otyłości to nie jest odchudzanie. To redukcja tkanki tłuszczowej trzewnej, między innymi zmniejszenie stanu zapalnego w tej tkance tłuszczowej, ale jednocześnie jest to absolutnie przyczynowe leczenie cukrzycy typu drugiego. Bardzo dziękuję.